Nieraz w naszych odcinkach wspominaliśmy o tym, że kapitał kulturowy się dziedziczy, że dziedziczy się też na przykład znajomości rodziców, tak?
Mhm.
Czyli w pewnym sensie status społeczny naszych rodziców przekłada się na nasz potencjał, czy na potencjał dzieci tych rodziców i, i, i na ich większe czy też mniejsze szanse w przyszłości na osiągnięcie sukcesu społecznego czy ekonomicznego.
Mhm. Mhm.
Ale otwiera się takie pytanie, czy również wykształcenie się dziedziczy i mamy trochę ciekawych danych, które chcielibyśmy ten problem właśnie naświetlić.
E, spoiler, wykształcenie się dziedziczy. <laughs> Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja, Łukasz Komeda, kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj będziemy się przyglądać nierównościom edukacyjnym, a przez to też nierównościom szans w życiu. Coś jeszcze?
Tak jest. Nie.
No, to odcinku przybywaj.
To przybywaj.
Czekaj, czekaj, bo na wstępie to y, chyba warto by było przeprosić. Tak, ja wiem, że ludzie tak nie, nie, nie wszyscy słuchają y, nas zawsze, ale ci, którzy są naszymi słuchaczami i oglądaczami od dawna, zauważyli pewnie dziurę, ale po prostu ostatnio nie wyrabialiśmy na zakrętach i y, zrobiliśmy sobie przerwę, bo gdyż nie było innego wyjścia. Ale już teraz staramy się wracać do nadawania regularnego, gdyż was kochamy i lubimy robić to tak.
Będziemy, będziemy się starali jak najlepiej, ile tylko nam sił wystarczy. Zobaczymy, ile wystarczy. No a tymczasem
Cóż za optymizmem powiedział.
no, wystarczy.
Wystarczy!
No ja dzisiaj będę ten, ten pesymistyczny zawodnik, jak zwykle zresztą. E, do, dobrze, pan Maruda, to pan Maruda teraz y, przedstawi wam trochę, trochę danych.
Pan Maruda.
Y, O E C D y, ma taką, taki raport, y, taką analizę Education at a Glance, zdaje się, tak nazywa się ten, ten raporcik i y, tam mamy dane za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i na przykład można tam stamtąd wyczytać, że jeśli chodzi o Polskę, to weźmiemy pod lupę osoby w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu czterech lata, to jeżeli jedno z, jedno z rodziców takiej osoby miało skończone studia, to było siedemdziesiąt dziewięć procent szans, że ta osoba skończy studia.
Mhm. Mhm.
Znaczy, krótko mówiąc, taki był odsetek młodych ludzi, których przynajmniej jedno z rodziców miało skończone studia.
A mogę zapytać, czy twoi rodzice mają studia?
I mój ojciec ma dyplom inżyniera, moja mama ma nieskończone studia.
Inżynier jestem.
Znaczy przerwała w trakcie, nigdy nie zrobiła dyplomu.
Ja? Ja. No mojej, mojej nie. Ale do, dobra, to zaraz jeszcze taki wąteczek biograficzny, autobiograficzny. Nie wiem, czy szczególnie istotny, ale się przyda.
No, ale, ale przejdźmy to jeszcze, jeszcze trochę o tych danych. Yy, okazuje się, że ten odsetek, te siedemdziesiąt dziewięć procent, to był drugi najwyższy wynik w krajach O E C D. Wyższy wynik był tylko w Korei Południowej, gdzie było osiemdziesiąt pięć procent, ale to jest bardzo dziwny kraj, bo tam prawie wszyscy studiują.
Mhm.
Znaczy przesadzam, że prawie wszyscy, ale siedemdziesiąt procent młodych ludzi idzie na studia, więc tam jest taki edukacyjny wyścig zbrojeń, więc to jest trochę nieporównywalny kraj pod tym względem.
Mhm. Mhm.
Natomiast w Szwecji to było czterdzieści dziewięć procent, w Czechach sześćdziesiąt procent, w Niemczech sześćdziesiąt dwa procent, czyli wyraźnie mniej niż u nas.
Mhm, mhm.
Więc jesteśmy w takim specyficznym krajem. Ale popatrzmy jeszcze na drugą statystykę, jakby trochę z drugiej perspektywy odmiennej. Czyli weźmy teraz młodych ludzi w, w tym samym przedziale wiekowym, którzy, których oboje rodziców, nie, nie, każdy z rodziców nie ma nawet średniego wykształcenia, czyli gimnazjalne i niższe, krótko mówiąc.
Mhm.
I co się okazuje? Okazuje się, że w, w takim przypadku tylko jedenaście procent tych młodych ludzi ma wyż-, zdobyło wyższe wykształcenie. Znaczy były kraje, gdzie było to jeszcze niższy wskaźnik, bo w, na Słowacji to było trzy procent, na Litwie cztery procent, na Węgrzech sześć procent, ale ewidentnie jesteśmy jakby tutaj wyraźnie poniżej średniej i właśnie w takiej grupie krajów O E C D, które ewidentnie tutaj mają coś charakterystycznego, co sprawia, że ciężko osobom, które są dziećmi osobami, dziećmi osób o niższym wykształceniu, zdobyć wykształcenie wyższe.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Znaczy to ja, ja tutaj rzucę taki, taką kontrowersyjną, a w zasadzie w, w ogóle nie kontrowersyjną tezę, że <clears throat> to nie, nie wynika jakby to, czy ludzie, jak ludzie długo pozostają w edukacji, nie wynika tylko i wyłącznie z tego, jakie wykształcenie mieli rodzice, ale również z ich kompetencji intelektualnych, które są dziedziczone. To znaczy niezbyt kontrowersyjną tezą jest, że ludzie o niskim wykształceniu mają dzieci, które są, mają mniejsze kompetencje intelektualne, nie? Jakby tak wyjściowo. Tylko że ta rzecz jest bardzo silnie moderowana kulturowo i my mówimy właśnie o tej, o tej części moderowanej kulturowo. Czyli jeżeli ktoś by chciał powiedzieć, że dzieci osób z niskim wykształceniem nie będą miały wysokiego wykształcenia, bo po prostu takie są, to jest nieprawda najzwyczajniej na świecie.
Mhm.
Że to część tego wyjaśnienia jest zawarta w biologii, ale tylko część, a reszta to jest kwestia systemu, który sprzyja, utrudnia albo jest a co, obojętny?
Obojętne.
No, to trudno powiedzieć, który sprzyja lub utrudnia, to, to, to będą bardziej chyba poznawczo lepsze, lepsze kategorie.
Mhm. Mhm. I jeszcze taki ten, taki, taka ciekawostka już czysto arytmetyczna, czyli co by było, gdybyśmy odjęli ten jeden wskaźnik od drugiego, czyli ten wskaźnik odsetek ludzi, którzy mają wyższe wykształcenie, a których przynajmniej jeden rodzic ma wyższe wykształcenie, i od tego odjęli ten odsetek, gdzie oboje rodziców nie ma średniego wykształcenia, a dana osoba ma wyższe wykształcenie. I co się okazuje, że ta różnica jest sześćdziesiąt osiem punktów procentowych, nie ma drugiego takiego kraju O E C D, gdzie ta różnica jest większa.
Mhm.
Czyli u nas rzeczywiście jest jakiś mechanizm, jakaś, jakieś takie zacięcie tej windy awansu, jeśli chodzi o edukację, który sprawia, że zdecydowanie łatwiej jest osobom, które mają przynajmniej jedno rodziców z wyższym wykształceniem, zdobyć to wykształcenie, a jednocześnie zdecydowanie trudniej niż w innych krajach dzieci, dzieciom rodziców bez średniego wykształcenia zdobyć to wyższe wykształcenie.
Mhm. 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 Mhm.
Coś jest charakterystycznego i dzielimy tutaj los innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej.
Tak, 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 tak. To ja może właśnie tutaj z taką e, osobistą anegdotką i, i pokazaniem tego, jak istotne jest to, to również to, co się dzieje w samych rodzinach, czy też przy, przekonania rodzin. Ja na przykład e, w ogóle mi się nigdy nawet mi nie przyszło do głowy, że ja nie, nie pójdę na studia. W sensie zawsze było oczywiste, że, że muszę iść na studia. E, to od początku było zawsze tak rodzice mówili, ale mówili to w taki sposób, że to było czymś jasnym. Wydaje mi się, że to, to przekonanie, chociaż moi rodzice, tak jak mówię, nie, nie mają wyższego wykształcenia, ale, ale zdawali sobie sprawę z tego, nie, nie dlatego, że jestem jakiś orłem, nigdy nie byłem jakimś szczególnie orłem dobrym w klasie. Łukasz w ogóle był na, Łukasz był na astronomii i był, gdzie ty jeszcze byłeś? Na, na matematyce.
Na matematyce.
To wyobrażacie sobie, że żeby ci, i to całkiem...
Ale po roku, ale po roku przestałem tam chodzić.
No dobra, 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 ale byłeś na, dobrze, dobrze, ale na renomowanym kierunku w, w Polsce, w sensie,
Byłem tylko rok. No nie wiem, czy astronomia jest taka renomowana.
no, ale na matematyce.
Jest specyficzna dla, dla, dla nerdów. No matematyka już może bardziej renomowana, no ale
No, no więc jakby Łukasz jest, jeżeli to słuchacie nas, to wiecie, że Łukasz jest osobą niezwykle skromną i nie mówię to z żadną kokieterią, jakby osoby, które idą na matematykę, muszą być mocno łebskie. Jeżeli idą na matematykę, dostają się i wytrzymują tam nawet rok, na prestiżowym polskim wydziale, to muszą być łebskie, nie? Ja, ja w ogóle...
szczególnie jak odpadają potem.
<laughs> Dobra, ale to...
Poszedłem sobie gdzie indziej, na inny wydział.
Słuchaj, wiesz ile według mnie jest trzy razy cztery, trzydzieści cztery, cztery razy trzy, domyśl się.
No dobrze, dobrze, też przesadzasz. E, e,
Ta, tak, w każdym, w każdym razie rzeczywiście jest tak w, w niektórych rodzinach, że, że to jest, to jest coś, coś przezroczystego, nie? I ten etos... Sam nie wiem, czy etos to jest do, do, dobre określenie, habitus może ładniej, że tak, takie, tak, takie, takie pewne przezroczyste rzeczy. No to, to, to jest też coś, co, co kieruje osoby w jedną lub w drugą stronę. No, taka refleksja.
Okej, okej. To ja tylko jeszcze dodam ostatnią rzecz do, do, do tych wyliczeń, już nie będę podawał cyferek, może tylko jedną, że jeżeli popatrzymy w poprzednie edycje raportów O E C D na temat właśnie tej edukacji i tych właśnie wskaźników, tych odsetków, o których wspominaliśmy wcześniej, to się okaże, że w Polsce sytuacja się jeszcze pogarsza, to znaczy ten dystans między tymi, którzy mają rodziców z wyższym wykształceniem, a tymi, którzy nie mają rodziców nawet ze średnim wykształceniem, Ten dystans się powiększa od dwa tysiące dwunastego roku o pięć punktów procentowych jeszcze wzrósł.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze, jeszcze trudniej się stało, okazuje, zdobyć wykształcenie, jak nie masz rodziców, którzy mają przynajmniej średnie wykształcenie.
Mhm. Mhm. A to jeszcze, jeszcze jedna rzecz, bo chyba nie mamy tego zapisanego, bo część z Was może się zapytać, ale o co chodzi w ogóle, co, w czym jest, w czym jest problem, jeżeli tam się ma lub się nie ma wyższego wykształcenia, przecież teraz jak się nie, nie ma tego wyższego wykształcenia i się zostaje kafelkarzem, to, to w zasadzie może czasami lepiej niż, nie wiem, po filozofii. Nie wiem, czy po filozofii, <clears throat> ale generalnie y, korelacja, czy właściwie wynikanie jest dosyć jasne. Lepiej iść na, na studia, ponieważ to daje premię w, w postaci zarobków, to znaczy te zarobki rosną ba- bardziej gwałtownie niż wtedy, kiedy nie mamy wyższego wykształcenia. Osoby z wyższym wykształceniem mają też wyższy kapitał kulturowy, właściwie sieciowy kapitał społeczny, czyli poznają na studiach ludzi, którzy później ich ciągną za, za głowę, za, za fraki do jakiejś pracy. To jest też jedna z wartości wyższego wykształcenia. Osoby z wyższym wykształceniem też na przykład są zdrowsze, więcej zarabiają i tak dalej, i tak dalej. Więc premii oraz zalet wyższego wykształcenia jest naprawdę dużo i te anegdoty czasami się...
Nie przekreśla tego fakt, że bardziej zaradne osoby bez wyższego wykształcenia osiągają większe sukcesy ekonomiczne niż mniej zaradne osoby z wyższym wykształceniem.
Nie, oczywiście. Jasne, jasne. Nie, jasne, jasne.
To oczywiście jak najbardziej występuje.
Tak, tak, tak. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę pewne średnie i, i takie tendencje obserwowalne statystycznie, to właśnie jest tak, że wyższe wykształcenie daje dużo premii w życiu.
Średnie. Mhm. Mhm.
Różnych.
Mhm. Zgadza się.
Jak zwykle serdecznie pozdrawiamy naszych najhojniejszych patronów, którymi są.
Kacper Żytkowicz, Marcelina Zawisza, Pszczoły dla Afryki, Stary Komunista i Klub Dwie Lewe Ręce, Warszawa.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Możecie wesprzeć nasze dzieło waszą krwawicą i dołączyć do patronów na Patronite. Możecie nam również postawić wirtualną kawkę na Buy Coffee dwa.
Tu, tu chciałbym jeszcze zajrzeć do jeszcze jednego badania O E C D, które się nazywa To Have and Have Not: How to Bridge the Gap in Opportunities, które zajmuje się badaniem mm, opportunities, czyli szans w życiu.
Szans.
Szans głównie społeczno-ekonomicznych, mierzonych przede wszystkim dochodem w gospodarstw domowych. I okazuje się, tak bardzo, bardzo już streszczając to, co w tym raporcie się znajduje, że średnio w krajach O E C D dwadzieścia pięć procent różnicy w dochodach gospodarstw domowych wynika z z tego, co można nazwać czynnikami niezależnymi od członków tych gospodarstw domowych, czyli na przykład płeć, no nie, nie da się płci zmienić, wykształcenie rodziców, nie cofniemy się w czasie i nie, nie, nie sprawimy, że nasi rodzice będą mieli wyższe wykształcenie, czy też miejsce, miejsce urodzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I okazuje się, że na tym tle, te dwadzieścia pięć procent średniej O E C D, na tym tle w Polsce te właśnie czynniki niezależne od nas stanowią aż trzydzieści sześć procent tych czynników wpływających na zmienność dochodu w gospodarstwie domowym. Było kilka krajów, gdzie było to więcej, na przykład w Stanach Zjednoczonych czterdzieści dwa procent, ale jak już mówię, czterdzieści dwa procent a trzydzieści sześć procent to nie jest aż taka duża różnica.
Mhm. Nie jest.
Więc ewidentnie byliśmy w jakiejś takiej czołówce, w której te cechy, te, takie elementy właśnie jak przede wszystkim płeć i miejsce zamieszkania i wykształcenie rodziców miały największe znaczenie, tak.
Wykształcenie rodziców. To znaczy, że w Polsce, a po drugiej stronie jest Islandia, Dania, Finlandia, czy kraje skandynawskie, kraje opiekuńcze, czyli jesteśmy krajem z zepsutą, to wcześniej O E C D też miało taki Broken Social Elevator, to się chyba nazywał taki raport, który mówił właśnie o, o e, nierównościach szans, znaczy mamy popsutą, czy nie za dobrze działającą windę, jeśli chodzi o e, awans społeczny.
Mhm. Ale to właśnie przede wszystkim w dziedzinie edukacji.
Mhm.
To właśnie na edukację się zwraca najczęściej uwagę. Okazuje się, że, że jeśli chodzi o płeć czy miejsce urodzenia, tu, tu, tutaj jakby te elementy mają nieco mniejsze znaczenie, a zdecydowanie na pierwsze czoło właśnie, na, na, na czoło wybija się właśnie kwestia wykształcenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest jakaś blokada, jeśli chodzi o to kształcenie osób, które same w rodzinie, w historii rodziny nie mają hi-, właśnie osób z wyższym wykształceniem.
Mhm. Mhm.
Więc no z, z czego to wynika? Dlaczego w, w Polsce może być ciężej z tym wykształceniem, jeżeli nie mamy tych rodziców? No wydaje mi się, że, że jakby można przyjąć z góry, że generalnie rodzicom zależy na tym, żeby ich dzieciom było lepiej niż im, im samym.
Mhm.
Więc po, jakby można powiedzieć, że zaszyty jest trochę e, taki w naszej e, tożsamości e, takie dążenie, że chcielibyśmy popychać nasze dzieci do tego, żeby kształciły się jak najlepiej. Natomiast no, pewne dzieci zdecydowanie rzadziej startują na studia i to jest pokłosie między innymi dochodów, a dochody są skorelowane z wykształceniem.
Mhm.
Więc dzieci w mniej zamożnych rodzinach rzadziej startują na studia, dlatego że brakuje im wsparcia rodziców podczas studiowania.
Tak, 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 oczywiście, oczywiście.
Nie w każdym ośrodku miejskim mamy przyzwoity ośrodek akademicki, więc zwykle studia oznaczają wyjazd z domu, a to oznacza wydatki związane z tym, że trzeba mieć gdzieś gdzie mieszkać i trzeba mieć co jeść.
Tak, a, a stypendia socjalne nie są też szczególnie, szczególnie wysokie, zwłaszcza dla osób, które na przykład mogłyby zacząć pracę. I wtedy konkurencja w postaci pracy, to zwłaszcza dotyczy mężczyzn, to jeszcze, jeszcze do tego dojdziemy. Konkurencja ze strony pracy albo zostania na, na gospodarstwie domowym, czy gospodarstwie rolnym, przepraszam bardzo, czy, czy rozpoczęcia pracy w porównaniu versus wyjazd do jakiegoś najbliższego ośrodka akademickiego, nie wiem, do Olsztyna, do Rzeszowa, whatever, do, do, do Lublina, łączy się z tym, że trzeba mieć tam pieniądze i, i będzie się tam nie zarabiać.
Do Lublina. Mhm.
Więc dla osób młodych oraz dla ich rodzin, zwłaszcza dla, dla facetów młodych, to ten trade-off jest nie, nieopłacalny, chociaż on perspektywicznie, tak jak mówiliśmy, jest opłacalny, tylko że to, ta, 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 ta inwestycja przynosi um, zwrot po kilku latach. Zaczyna, zaczyna pracować na, na taką osobę.
No, zgadza się, a nie wszyscy mają te wsparcie rodziców, które na, przez te kilka lat pozwoli na to, żeby po tą premię później sięgnąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest jeszcze jeden taki czynnik, blisko chyba jedna trzecia studentów w Polsce studiuje na uczelniach prywatnych, gdzie dochodzi czesne.
Tak. Tak. One, oni w większości pracują. W znacznej większości.
W większości pracują, ale to jakby to też jakby jest taka duża część, są pewne uczelnie prywatne, które są na poziomie uczelni publicznych, to znaczy są prestiżowe, mają rzeczywiście bardzo dobrych wykładowców i gwarantują bardzo dobre wykształcenie.
Mhm. Tak. I tam, i tam niemal zawsze idą dzieciaki z uprzywilejowanych domów.
Zgadza się. I tam też czesne jest najwyższe. Mhm. Natomiast wie, wiele osób studiuje na takich, można powiedzieć, pokątnych uczelniach o zdecydowanie mniejszej renomie, jakby mniejszym też potencjale do tego, żeby rzeczywiście czegoś pożytecznego nauczyć. E, dlatego, że na, na przykład nie dostały się na wymarzone studia na uczelniach publicznych, a to wynika z tego, że, że już wcześniej miały gorzej z dostępem do edukacji, e, co często jest pochodną tego, jak na przykład jaki stosunek do edukacji, do książek, do rozwijania swoich zainteresowań był w ich rodzinnym domu.
Mhm. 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 Tak, tak.
Więc, więc
Wydaje mi się w ogóle, nie mamy tego wypisanego i nie wiem, jaki, jaką to ma wartość, jaką to ma wagę taki czynnik, ale myślę, że część osób może czuć się w pewien sposób onieśmielona dużym miastem. Ty w ogóle tego nie mogłeś mieć, bo ty mieszkałeś tutaj. Ja, ja pamiętam, że ja oczywiście tam chciałem, duże miasto i tak dalej, ale ja, ja byłem bardzo onieśmielony. W sensie przerażała mnie wielkość billboardów, nie? To jest ta, ta sprawa. Ehm...
Chińczycy muszą mieć teraz z nas ubaw, jak myślą sobie, Warszawa, duże miasto.
<laughs> Ale wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem.
E, wiesz, o co chodzi. I, i te, te, te dystanse kulturowe, te różnice kulturowe, e, różnice w spędzaniu czasu, w, nie wiem, w tym, w jaki sposób się... Teraz to pewnie też jest trochę, trochę inaczej, bo, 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 bo to dwadzieścia lat temu, kiedy, kiedy ja zaczynałem, ponad dwadzieścia, e, studia, to, to te różnice też chyba były trochę, trochę większe, ale jednak, jednak myślę, że jest taki czynnik onieśmielający, pewnie, a gdzie, gdzie tam do tego dużego miasta, gdzie, panie? Myślę, że jest, jest, jest coś takiego.
I czy to, to trudno by było w jakiś sposób tak systemowo, nie? Coś z tym zrobić. To nie, nie, nie jest łatwe. Nie, nie przychodzi mi tak z marszu do głowy coś, co powiedzieć, do, do, do powiedzenia.
Z tym zalęknieniem w stosunku do dużego miasta, no, no nie, oprócz tego, że oglądasz w, w mediach społecznościowych oraz w serialach życie z dużych miast i oswajasz się w ten sposób, to, to nie wiem, co jeszcze można byłoby zrobić.
Tak, tak, tak. Powiedzenie, że no. Chcę za... E...
Przecież po...
Oglądasz Magdę M.
Ja nie, ale miliony Polaków tak.
To było trzydzieści, nie, dwadzieścia pięć lat temu już.
Czy oglądali, no to oglądali.
<laughs> Specjalnie zrobiłem ci takie podprowadzenie i ty to łyknąłeś z tą, <laughs> z tą Magdą
No. Nie, nie mam telewizora, więc ciężko mi oglądać Magdę.
Ludziom, którzy mają telewizor, też ciężko jest oglądać, bo jej nie ma. Chyba że gdzieś na jakimś V O D.
No,
E, dobra, akademiki też.
co, co, co można zrobić właśnie? Co można zrobić, żeby ten dystans, dystans tą, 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 ten, to wyzwanie edukacyjne dla osób, które nie mają rodziców z wyższym wykształceniem, zmniejszać?
Tak.
Ja bym zaczął od samego początku i na przykład bardzo mi się podobają programy dotycz-, dotyczące dożywiania dzieci w szkołach podstawowych.
Mhm.
Dlatego, że uważam, że jest problem z niedożywieniem dzieci. To jest fakt, są badania, które potwierdzają, że tak jest, a dziecko, które jest głodne, po prostu się nie uczy.
Mhm.
Więc już na samym starcie ma przerąbane, bo nie może, tak jak rówieśnicy, o tym samym potencjale intelektualnym tak samo przyswajać wiedzy, dlatego że jest głodny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc eliminujemy już tą pierwszą przeszkodę, która nam powoduje ten rozstrzał, jeśli chodzi o wyniki w nauce najmłodszych uczniów. To jest jakby pierwszy czynnik.
Okej.
Kolejna, kolejna rzecz to wydaje mi się, że mogłoby być więcej i to sponsorowanych z pieniędzy publicznych zajęć wyrównawczych dla, dla, dla dzieci, które nie nadążają, bo one mogą nie nadążać z różnych powodów, a często będą to dzieci z mniej zamożnych domów, które na przykład, nie wiem, e, będąc rodzicami e, rolników, na przykład mają robotę, dzieci ma, mają robotę, po prostu robotę związaną z prowadzeniem gospodarstwa rolnego, tak?
Mhm. Mhm. Dziećmi. No tak. Mhm. Mhm.
Bo często tak bywa. I, i tym dzieciom może być trochę trudniej w nauce i dlatego powinno być dodatkowe wsparcie, to mogłoby zniwelować tą lukę, która, która tutaj powstaje. No i oczywiście ten, i oczywiście o stypendiach socjalnych już mówiliśmy, one powinny być wyższe i jakby mądrzej dy-, dystrybuowane, bo skądinąd wiem, że część tych stypendiów socjalnych trafia do, do dzieci, do bananowej młodzieży, rodziców bardzo zamożnych.
Mhm.
Okazuje się, że okazuje się, że, że tam przedstawiasz swoje dochody i jeżeli rodzice są...
Ale w jaki sposób?
Ja właśnie nie wiem, czy tam się podaje P I T rodziców, obojga rodziców.
Mhm.
Gdyby był P I T, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze rozumiem, ale jeżeli tam się przedstawia zarobki, że tak powiem, z zakładu pracy, to dzieci rodziców, którzy są przedsiębiorcami, nie za bardzo mają co przedstawić, więc w efekcie mogą trafiać do tego koszyka z, jako dzieci rodziców o najniższych dochodach i załapywać się na stypendium socjalne.
Mhm. Mm. Okej. Okej, czyli po prostu są sposoby.
Są sposoby, są luki tutaj i to, te luki powinny być uszczelnione, bo to jest bezsensowne wydawanie pieniędzy.
Mhm. Dobra. Akademiki, akademiki, o czym mówimy w co trzecim odcinku, po, po, potrzebne są akademiki, mówimy zazwyczaj w kontekście mieszkalnictwa, że akademiki przeluźniłyby rynek wynajmu, ale na pewno są potrzebne i są pewnie dużą barierą, właśnie koszty, koszty mieszkania, dużą barierą dla tych, którzy rozważają, czy może tak, a może nie. Myślę, że dla pewnej części osób to może być takie no-go, w sensie, że to, wiesz, masz tą uwagę, tutaj masz zalety wyjazdu, tu masz wady i na pewno koszty mieszkania są bardzo dużo ważą na tej, na, na tej wadze i mogą prze, przeważyć tą, tą szalkę, więc na pewno niezłej jakości, dosyć czy bardzo tanie akademiki dla, dla studentów.
Mhm. Bardzo wysoko. Mhm.
I jeszcze jedna rzecz, o której gdzieś tam już mówiliśmy parę razy, ale jeszcze też nie mamy jej rozgryzionej, może, może kiedyś wejdziemy, czyli zrobienie coś z systemem edukacji w ten sposób, żeby on bardziej sprzyjał mężczyznom, jeśli chodzi o, o wchodzenie w wyższą edukację. Bo w tej grupie takiej...
Ale myślisz, że to ma, że to, że chłopacy rzadziej studiują, to jakoś się wiąże z tym, że dzieci rodziców bez, bez średniego wykształcenia nie idą na studia?
Myślę, że może być tak, że w przypadku porównywalnego wykształcenia rodziców dziewczynki częściej idą na studia niż chłopcy. Znaczy, trudno sobie wyobrazić, żeby, tak, żeby było inaczej, skoro mamy pięćdziesiąt procent mniej więcej chłopców i dziewczynek i dziewczynki w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery, to nie są już dziewczynki, dziewczyny, są wykształcone, pięćdziesiąt procent tej grupy jest wykształcona, a w przypadku chłopców, które stanowią pięćdziesiąt procent grupy osób w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery, trzydzieści procent jest wykształconych. Że jest, wiesz, ja myślę, że
Ale to jest inny problem trochę niż dziedziczenie wykształcenia.
no, nie, może.
No, no bo co, rodzice bardziej wykształceni częściej mają córki?
Rodzi- w, w przypadku... Czekaj, nie, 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 czekaj, nie, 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 nie.
Bo jak gdyby, gdyby było tak, że rodzice z wyższym wykształceniem częściej mają córki, to bym się zgadzał.
W przypadku, nie, nie, czekaj.
Powinniśmy więcej inwestować w chłopców.
W przypadku e, osób o wyższym wykształceniu niemal wszystkie dzieci, czy córki i synowie idą na studia. W przypadku osób o nis- niskim wykształceniu córki częściej idą na studia niż, niż synowie.
Mhm. Aha, okej, no dobra, teraz już rozumiem twój przekaz.
No.
No tak, tak.
Że to jest, ta, ta, tam jest coś, coś, coś takiego, jakiś rodzaj potencjału yy, jest przy, przyhamowanego. Nie, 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 nie wiem, nie potrafię powiedzieć teraz, co to jest, ale tak, tak, ale, ale za, za niedługo, za niedługo grzebnę sobie w tym temacie, bo on mnie jakoś e, e, ostatnio interesuje.
Co systemowo sprawia, że taka różnica występuje?
Żeby było śmiesznie, to jest zjawisko w zasadzie na całym świecie widoczne od kilku dekad. E, dziewczynki są lepiej... Jakie dziewczynki? <laughs> <laughs> Kobiety.
Kobiety.
Kobiety idą na, na, na studia częściej i są lepiej wykształcone niż, niż mężczyźni z od lat osiemdziesiątych. Wydaje mi się, gdzieś, gdzieś trafiłem na takie, na takie badanie i ono mnie tak szarpnęło. Co tu się dzieje w ogóle z tym? Co się dzieje?
Co się dzieje? Tak, ciekawe.
No, no. No dobra, coś jeszcze?
Nie, nie. Wydaje mi się, że, że jakby problem tego dziedziczenia wykształcenia przedstawiliśmy, podaliśmy też trochę recept, jak można to zmitygować. Wiadomo, że całego zjawiska nigdy nie zlikwidujemy, dlatego że nie ma kraju, w którym nie istnieje to zjawisko dziedziczenia wykształcenia.
Tak. Mhm.
Wszędzie jakby pewien, pewien dystans pomiędzy tymi rodzinami, które nie mają wyższego wykształcenia, a tymi, które mają wyższe wykształcenie, istnieje, jeśli chodzi o posyłanie swoich dzieci na studia.
Także... Mhm.
Natomiast w naszym wspólnym interesie jest to, żeby ta różnica była jak najmniejsza, bo to oznacza, że jakby wszystkie dzieci mają podobne perspektywy, jeśli chodzi o możliwość studiowania, a więc mamy bardziej merytokratyczne społeczeństwo, czyli jakby wynagradzające rzeczywiste talenty, a nie znajomości i kapitał kulturowy rodziców.
Mhm. Mhm. Mhm.
A to by nam wszystkim sprzyjało.
Eee, a można by było powiedzieć inaczej, że w, jeżeli wszyscy, większość osób, czy duża część osób będzie miała wyższe wykształcenie, to będzie korzystało z tej renty takiej e, sieciowania się, czy kapitału społecznego. Można tak cynicznie powiedzieć.
No, im więcej osób będzie studiowało, tym mniejszy będzie, mniejsza będzie ta premia.
Wiem, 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 mniejszy będzie z, z zysk. Dobra, dobra, masz rację. E, dobra, dziękujemy wam bardzo. E, I co? Trzymajcie się.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Do usłyszenia, trzymajcie się.